No trochę tych gierek mam. Tylko właśnie, no, nie wiem, co was interesuje, bo tak wymieniałem wszystko po kolei.
W sumie najbardziej co tak na naszą dwójkę, to żeby coś dało właśnie radę, no pograć we dwójkę.
To wcześniej mi to.
Ale typowo na piątkę, czy z czwórki też może być coś starszego?
Może być czwórka, może być i na piątkę.
Bo tak typowo na piątkę Sackboy jest świetną platformówką.
Mhm.
Czy bardziej chcecie coś takiego krwawego dla starszych, czy mogą być takie bardziej kolorowe?
<laughs> Obojętne.
Obojętne w sumie.
No tak typowo na dwie osoby, tak naprawdę z tych na piątkę to w sumie tylko ten Sackboy albo sportowe jakieś FIFA, coś takiego.
Nie.
W FIFA ona akurat nie może grać. On sobie nie radzi z przegraną, więc.
<laughs> Okej.
Mhm.
Z takich fabularnych gierek graliście na przykład w Uncharted?
No.
Właśnie nie, jakoś tak nie potrafię się przekonać do tego.
Nie?
Jakoś tak nie wiem.
Mega spoko. No, poszukiwaczu skarbów, trochę taki Indiana Jones,
No.
Mhm.
ale w wersji...
Jest film nawet o tym.
No.
To co, w sumie
Bardzo podobny.
No Uncharted to w sumie ulubiona gra mojej dziewczyny, mimo że nie grała, tylko oglądała wszystkie części po kolei, jak grałem ja.
to...
Ale no jest naprawdę spoko, tak żeby śledzić historię, bo to się gra jak dobry film. W sensie ogląda jak dobry film.
Mhm. To grałem, to grałem, to grałem.
<laughs>
W to nie zagram i jak najbardziej na tego nie będę chciał nigdy.
Czemu?
Bo jest za długa ta gra.
<laughs> Nie chcesz gry, bo jest za długa.
Valhalla.
No nie?
Tak, ona jest całkowicie za długa, ona jest za dużo tego wszystkiego. Grałem we wszystkie poprzednie części i mi siadły.
No to może Valhalla też ci siądzie, tylko to będziesz potrzebował więcej czasu na nią. Wersję na piątkę mam za 80, ale i chyba ta czwórki ma darmową aktualizację.
Co sądzisz? Bo wiesz, że jak siądę, to będę grał dzień i noc.
Mhm. Zwłaszcza, że masz wolne.
No dobra.
Okej.
Serio?
No.
Jednak?
No co, no tak już będę przynajmniej miał ograne wszystko.
No dobra. Niech ci będzie.
To UFC, tak?
Wszystkie części. A jeszcze takie pytanko. Red Dead 1 może pan ma? Bo dwójkę widzę, że jest.
No właśnie ta jedynka mi się praktycznie w ogóle nie pojawia w wersji na czwórkę. Nie wiem, jakoś mi tak nikt tego przenosić nie chce.
A w to grałam. Kocham ten dzwonek. <laughs> Chcesz mi patrol? <laughs>
Nie.
To już jest takie całkiem dla najmłodszych.
Ten Hogwart mnie kusi.
Chcesz zostać czarodziejem?
Tak.
Spoko, kupimy ci różdżkę, będziesz mogła chodzić sobie. Rzucaj zaklęcia.
Mm. Coś ten desen.
Xbox pierwszy.
Ale ze Star Warsów było coś takiego zajebistego.
No to masz Ocalały albo
Wiem, ale właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało.
ta następna część.
Jeszcze wcześniejsza była ten Upadły Zakon.
No właśnie, to był wcześniejsza, no. To tak.
No, no to...
Teoretycznie, że mogłeś sobie robić tam, co chciałeś.
No to Upadły Zakon albo Ocalały w sumie, bo tam można było podróżować sobie po tych planetach, chodzić gdzie się chce tak naprawdę.
O, właśnie to.
No, tylko że Upadły Zakon to jest jakby pierwsza część, Ocalały to jest rozwinięcie tej pierwszej części.
Mhm.
I Upadłego Zakonu nie mam. To nie wiem, czy od razu od drugiej części chcecie zaczynać.
No, to się jeszcze pobierze pierwszą najwyżej się kupi więc.
Znając życie pewnie dwójkę przejdziesz, a później będzie w jedynce będzie o, coś nowego.
Już grałam właśnie we wszystkie, tylko nie pamiętałam właśnie tej części.
No, czyli będziecie się musieli kłócić o pada.
Czyli
Chyba że macie dwie konsole.
dwie są właśnie.
No.
A, serio? Okej. No to spoko.
To właśnie możemy jeszcze moje wziąć wtedy.
Po co? Szczerze, ja bym chciał sobie kolekcję taką zrobić.
Kto wie?
Jeszcze trójkę, dwójkę, jedynkę.
To mam trójkę i dwójkę i jedynkę. Wszystko jest w kolorze.
Przyjeżdża. To za parę lat to będzie no to kosztować.
Ale dwójka jest cool. Taka mała, taka zje.
To.
Ale na trójkę wychodziły najlepsze gry.
No.
Też racja.
Tak naprawdę.
Na trójkę tak.
To...
Też racja.
Coś jeszcze? <laughs> Czy... <laughs>
Ja nie mogę do takich sklepów chodzić.
Nie, dobra, na razie tyle.
Czekaj. Ty, ale piątka przecież ma wsteczną no, że te gry z trójki, dwójki i jedynki, czwórki,
Czwórki tylko.
Tylko czwórki.
Z trójki, dwójki działają, ale tam są wybrane w tym abonamencie PS Plus.
z trójki nie odpali się.
W tym premium.
Kurwa, mać. No to po co ja tą piątkę kupię? Mogłem doczytać.
Wszystko.
Nie, bo tak to zastanawiałem się właśnie nad tym, nad God of War'em, ale mam właśnie...
<laughs> Wszystko. No. To masz.
Mam te dwie części, ale te poprzednie. Co właśnie wychodziły te takie remastery. Na czwórkę i na piątkę.
A mam?
To masz.
Ma pan?
Tego nie masz.
Mam.
To masz.
A nie, wczoraj sprzedałem tego remastera. Ale to tylko trójka remaster wyszedł. Inne nie wychodziły. Chociaż jest, tam gdzieś były plotki, że wyjdzie zremasterowana cała kolekcja God of War. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, no nie wiem, czy będą robić remaster, bo to i tak wyszła wersja pod piątkę, ale na pewno jedynka, dwójka, trójka i te części z PSP.
Mhm.
Mhm. No to dobra, to na razie to będzie tylko to.
Okej. Ale ta Valhalla w tej wersji na czwórkę, czy od razu w wersji na piątkę dychę drożej?
Nie wiem, obojętne.
To nie będzie to na piątkę.
Kolekcjonujecie gierki, czy nie? Czy przywrócą na wymianę?
Znaczy zbieramy właśnie.
Okej, to nie naklejam plomby jak coś.
Okej.
Tu?
A tu u was coś można wymieniać?
No ja w sumie głównie na wymiankach polegam. W sensie to wszystko co jest, to jest od klientów przyniesione. Więc jak coś nie gracie, coś się znudziło.
Jedziemy do mnie.
Moją kolekcję chcesz poruszyć?
Nie, swoją.
No to jak najbardziej.
Bo to są takie ceny wyjściowe, nie? Jak przyniesiecie coś na wymiankę, to zawsze od tej ceny schodzimy w dół.
No, standardowo.
Mhm. No to dobra.
No dobra. To wszystko na razie.
To tu... Dobra, to tu 160 kartą.
Karcia.
160. To dzięki wielkie.
Dobra, dzięki.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Na razie.
Siema! Miałem przed chwilą włączoną kamerę, bo jadłem sobie akurat obiadek, ale chciałem powiedzieć, że dostałem kolejnego gifcika. Tym <laughs> razem jest to Red Bull bez cukru. Tak więc dziękuję pięknie, Kacper, jeszcze raz. Fajnie, że dbacie tutaj o moje <laughs> nawodnienie w sklepie. Jest na pewno
Są Lego?
No chciałem
Gwiezdne Wojny stare, Gwiezdne Wojny nowe,
No, Gwiezdne Wojny. Stare właśnie, dokładnie.
Tu mamy, patrz, to są te, nie?
Lego Harry Potter tam jest jeszcze.
Jest jeszcze Lego Harry Potter.
Które bierzemy?
I
Nie, ja nie lubię Harry'ego Pottera.
No to Gwiezdne Wojny chciałeś, nie?
to Gwiezdne Wojny w sumie tak naprawdę najlepiej wam wziąć te nowe.
Mhm.
To jest ta saga Skywalkerów?
Saga Skywalkerów, bo ona zawiera wszystkie filmy, wszystkie części, no.
Wszystkie części, nie?
A w tamtej jest tylko Przebudzenie Mocy.
No to weźmy to nowe.
A, no to bez sensu.
Dobra. No to byśmy wzięli tą.
No faktycznie to jest przebudzenie.
Spoko.
Dobra. To może sobie jakąś grę też kupię do... Dobra, to już innym razem. Dzisiaj mamy bogato.
No tak, albo pada ci do Star Warsa, po prostu już będzie grane.
Dobrze. Tu 55.
I kartą będzie, no.
Kartą gotówką.
Ja nie mam jak zapłacić, nie mam telefonu.
Czy?
Nie mam telefonu przy sobie.
Nie.
Oglądacie ogólnie, czy nie?
Nie.
Ja na urywki na, wiesz co, na TikToku widzę na przykład i tak dalej.
Okej, no teraz się na YouTube'a przeniosłem i w sumie nagrywam sobie po prostu rozmowy z klientami jak w stylu pana z Lombardu, kojarzysz?
Tak po prostu, no. A to jakieś... Tak.
No to prawie to samo, tylko ze sklepu z grami. <laughs>
A przychodzą tacy delikwenci?
Różnie, bo tam właśnie u nich widzę jakieś właśnie meneli i tak dalej.
Tacy, miałem jednego takiego delikwenta, co się do mnie, co się raz mocno z nim pokłóciłem.
Mhm.
No to ten film zrobił w sumie najlepsze wyświetlenia, bo on to miał 60 tysięcy wyświetleń, a takie zwykłe filmy, no to tak, nie wiem, po 8, po 10.
No takie rzeczy robią content, no.
No, ludzie przychodzą właśnie po kontrowersje, a ja tak bardziej chcę, żeby na uśmiech, na rozmowy.
Tak dalej, coś się, żeby wiadomo działo i tak dalej. Weź mi tu pisz, że to jeszcze nie pisałem.
No jakbyście nie chcieli być jakiś dzień nagrywany, to mówcie po prostu, nie?
Nie, spoko. Z tym mamy luz.
Dobra, super.
Dobra. No to dzięki, miłego.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo. Oddaję. Do widzenia.
Do widzenia, cześć.
Dwie gierki.
Dobra.
Proszę pana, chodzi mi o Gran Turismo, tylko nie w wersji tej takiej. Była ta druga wersja, wie pan? Taka dodatek czy to, co to było?
To na czwórkę, na piątkę? Na trójkę?
Na czwórkę, no. To będzie jedna.
W tym momencie Gran Turismo mam tylko na piątkę. I na czwórkę.
A nie wejdzie na czwórkę?
Nie, z czwórki działają na piątkę, ale z piątki na czwórkę nie działają.
A takie porobili, kurwa, zabezpieczenia coś.
No.
Kurwa, nieźle, nieźle. Proszę pana, to takie, znaczy, bo ja nie lubię takich gier, wie pan, bo to tak naprawdę to nie był mój play.
Mhm.
No, bo to już czwarty mój. To znowu do pana wrócę, potem będziemy wymieniać.
Czwarty play?
No, czwarty czwórka.
Aha, że i miał pan jedynkę, dwójkę, trójkę.
Nie, cztery miałem, trzy czwórki.
A co się ze wcześniejszymi stało?
Cztery czwórki, dwie trójki miałem, sprzedałem wszystkie.
Dzień dobry.
Witam.
I teraz mam następną czwórkę. Cztery miałem już za całą kadencję. Piątki nie miałem i nie będę miał prawdopodobnie, bo ja nie mam czasu. Czwórkę nawet, a to dopiero.
Dobra.
No. No i co? No i tak, wie pan co, no, ja lubię takie, wie pan, snajperskie strzelanki, takie coś jak żołnierze, coś takiego, albo coś takiego, wie pan, coś ala Gran Turismo, tak jakby pan mówi, ja sprzedałem tamtego playa, taki z tym Gran Turismo, który właśnie był dodatek, to była siódemka, ale to była właśnie, nie ma pan, nie?
Za sekundkę wrócimy, dobrze?
Nie ma, bo to sobie ludzie trzymają, nie? Raczej. Coś takiego, no kurde, ja by tak...
To jest strzelan...
Znaczy zobaczymy, no bo to, wie pan, no, trzeba będzie celować, bo to wie pan, na pewno mi się bardziej spodoba niż tamto, bo to ja wie pan, zanim to wszystko odkryję, jak to kurde się wie pan, to wszystko tym, nie? Ale Battlefield?
Jedynka, no. To jest, że pierwsza wojna światowa.
To jest, ale to jest jedynka. To ja miałem chyba Battlefielda dwójkę.
Ale to... Znaczy to jedynka to...
A dwójka jest w ogóle?
Ona jest po prostu jedynka nazwana, bo to jest, że pierwsza wojna światowa, ale to nie jest, że pierwsza część Battlefielda. Bo pierwsze to były stare, tam jeszcze na starsze konsole.
Aha. Ale to nie, bo ja to myślałem bardziej, że to się właśnie dzieje akcja gdzieś tam w galaktyce, bo to też tak, takie miałem podobne, coś takiego ten.
To może Call of Duty jakieś tam na przykład było Call of Duty Infinite Warfare, albo jakieś takie Advanced Warfare, no to się w Galaktyce tam działo.
O piero, wie pan, ja to kurwa nie operuję tymi takimi kurwa nazwami. To się w każdym bądź razie można było, znaczy to się na pewno grało z innymi ludźmi, którzy też grali tam. Wie pan, na tym placyku.
Na multiplayerze.
No nazwijmy, nie?
Okej.
Bo to placyków tam jest kurwa 10, wie pan, kurwa, i różne te takie
Okej, dobra.
Popatrz, o jakie gierki.
te zakłady, nie zakłady.
No się PSP.
No to co, nie będziemy tak przedłużać, najwyżej jutro przyjdę, znowu będziemy.
Tam są wystawione. Takie.
Pan kurwa dwójce, rozumie pan tego Pachmana, czy jak mu tam było zwał, jak zwał, tak Pachman to był taki kurwa.
Taki, co zjadał takie kulki?
No tak się fruwało kurwa między drzewami, chwytało się taki glin różny, nie wiem czy Pachman, czy to był taki jakiś kurwa skoczek pustynny.
Fruwało między drzewami i lin.
No fajna gierka.
Chyba wiem, o co panu chodzi. Ale to Pac-Man nie był.
Ale to na dwójkę.
Na
To nie był Pac-Man?
<laughs> Na pewno nie Pac-Man.
100% to na pewno nie Pac-Man.
Kocham, to nie był Pac-Man, no nie był Pac-Man, kurwa. Ja to miałem dwójkę, przecież to boskie to jeszcze było.
Bo Pac-Man to jest to, co z góry tak chodzi po takim labiryncie.
Nie, byliście chyba na świecie. Nie wiem, raczej byliście bardzo mali.
Pac-Man 3/4.
Raczej byliście bardzo mali, jak ja to dwójkę miałem, bo to kurwa 20 lat temu nie było was na świecie, jak ja miałem dwójkę.
No. Taka żółta kulka była, z tego pamiętam.
Za chuj was nie było, to potrafiłem całą noc grać w to, tego nie Pac-Mana, tylko mam na końcu języka, taka krótka nazwa.
Nie ma opcji. Mario.
Nie, nie, nie.
Ale co,
Z małpą coś.
z małpą coś?
Rayman.
Też grałem,
Rayman.
Kurwa,
też grałem, też grałem.
A to Rayman wychodzi dalej, ale no...
zatrybiłem. Ale to była kurwa gra.
Z Xboxie grałem. No.
Potrafiłem całą noc kurwa dać, Kaśka za mną siedziała, kurwa. Noc słuchała i grała, patrzyła jak ja gram. Kurwa. Taka dobra gra była, na dwójce. No to co, no to co, niech pan daje to, co panu do ręki, bo to szkoda czasu i te.
No to mówię, albo właśnie do tej gierki, do tego Battlefielda jedną z tych, bo do reszty trzeba byłoby dopłacić. A jak pan chce na zero, to możemy właśnie zrobić albo jedną tą gierkę, na przykład ja biorę Bad Maxa, pan bierze tego Battlefielda i tak kończymy.
Dobra, no może się kurwa przełamię dlatego, jak będę miał więcej czasu. To jedyna, 20-letniej dziewczyny, a ja kurwa prawie w kwiecie wieku, do mi się ja chcę i kurwa, i co tu zrobić? Muszę wyjść, bo kurwa wariuję. Cztery siadły koło mnie na łóżku, krew mnie zalewa, kurwa, bo ładniejsza jedna, bo to na imprezę wyszły, no.
Dobry zawodnik.
Dobry.
No. Dobra, a dla was?
Dla nas, dla pana tak. Ja od tej kierownicy jestem.
No, no, no.
I to dla pana 5 dyszek, tak jak pan prosił.
Dobra. To już tutaj tak, to było 200.
I jak się grało?
Spoko, ale nie lubię wyścigówek. <laughs>
Właśnie ja lubię, ale na padzie. Mi nie podsiadła ta kierownica i ona leżała w tej szafie, nie? Więc stwierdziłem, że lepiej będzie ją już spieniężyć.
Nie wiem, ja próbowałem w to w Gran Turismo 7 grać wczoraj.
No.
No, pograłem tak z pół godziny i wyłączyłem, bo mi się znudziło.
Ale ja to samo.
Ale mam na przykład kumpla, który ma 300 godzin w Gran Turismo i cały czas gra, mimo tego, że już ma tam wszystko zrobione, to dalej sobie lata te wyścigi, bo mu się to nigdy nie nudzi.
No, ale ja grałem w Dirta, to wydaje mi się, że ciekawsze. Albo też widzę tam z tyłu pana WRC.
Nie, ja ogólnie nie lubię wyścigówek takich, co jest tylko trasa do wyboru i tyle.
Tak, tak.
Ja wolę, jak jest na przykład otwarty świat albo coś takiego.
I nie, ja z fabułą. No, ja Need for Speed lubię. Chociaż tego starego, nie tego nowego, bo ten nowy to shit.
A w Crew pan grał?
The Crew? No, no, no.
No, to jest spoko gierka.
Spoko było w sumie.
Ona ma tam duży świat i te wybory pojazdów są mega.
I 200.
I tu widzę, jakaś kamerka jest.
No. Bo jedna jest na mnie tutaj, a druga jest na was tutaj.
A. A to lepiej, bo tutaj na Kozłówku powiem panu, że niebezpiecznie.
To w sumie ta kamerka jest też dla bezpieczeństwa i też dla, żeby ludzie nie kradli. Albo żeby było wszystko.
No wiem. No bo tu widzi pan, jacy tu ludzie chodzą. Ja też z gazem pieprzowym chodzę, nie?
Ja też mam tu, znaczy gazu nie mam, mam żel, bo jakbym gaz tu rozpylił, to <laughs> mogłoby być nieciekawe.
To średnio, średnio, no.
No.
Dobra, no to wszystko.
Tak.
To dzięki wielkie.
Do widzenia.
Miłego.
Do widzenia, trzymajcie się. Wiem, że zawsze mówiłem, że nie skupuję kierownic. No a tu się trafiła Thrustmaster T150 za fajną cenę. Jak widzieliście, zapłaciłem za to 150. Testowałem ją wczoraj w domku, jest wszystko śmiga i tak zastanowię się jeszcze, za ile to wystawić. Bo widziałem, że jest masa ofert i tak dość długo siedzą na OLX-ie. Się jeszcze zastanowię, za ile to wystawić. Zobaczę też, jakie będzie zainteresowanie, bo jeśli będzie dużo zainteresowanie kierownicami, to może trzeba wrócić do skupywania ich, nie?
Ultimate Edition, czy tam Definitive, jakoś coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Mass Effect... A ty dzwoniłeś.
To ja.
Okej. Dobrze, dobrze.
Oh yeah, dokładnie tak.
I coś jeszcze cię interesuje?
Kurde, przyszedłem tak naprawdę z tylko i wyłącznie tym zapotrzebowaniem, ale
A pierwszy raz jesteś tu?
Tak, tutaj jestem pierwszy raz.
Okej.
Dokładnie tak.
To może coś jeszcze, jak już przy okazji. <laughs>
Kurde, myślałem o Falloutie. Kurde, jest dużo gier, które chciałem tak naprawdę ograć, w które nie grałem.
Może ci pokażę, co mi przyszło w tym tygodniu, wczoraj, dzisiaj. To mi na przykład przyszło.
Nie powinienem.
Co jeszcze nie jest wystawione, to mi przyszło.
Nie powinienem.
<laughs>
Ghost of Tsushima, Far Cry. O, ho, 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 ho.
Hit.
Grałeś?
I tak, ale ja nie lubię wyścigówek, więc ci nie polecę, bo przegrałem 30 minut <laughs> i tyle.
I tyle. Dobra, tutaj na razie nic, ale tutaj coś sobie na pewno popatrzę. O kurde, w God of War. Kurde, w którego ja grałem? Bo jest, jeżeli chodzi o... Bo jest Ragnarok i ta...
God of War po prostu.
God of War, okej. Są, obie to są te nowe.
No. Ten God of War wcześniejszy był z 2018. No to jest ten wcześniejszy.
Tak, to jest ten, a to jest ten. Tyle.
<laughs> No dobrze, dobrze. 110, 110.
<laughs> W razie czego, jeżeli będą jakieś gry, to też mogę sobie tutaj przyjść, tutaj ci zostawić i...
Tak, tak. No nie muszą być konkretnie ode mnie, możesz też swoje przynieść.
No.
I masz ogólnie czwórkę, piątkę?
Czwórkę, czwórkę.
Czwórkę, dobra. Właśnie God of War jak coś to nie ma aktualizacji pod piątkę, dlatego pytam.
Mhm.
Mam starą, naprawdę starą, niemalże 10-letnią czwóreczkę, grubaskę.
Mhm.
I działa.
No. To po co zmieniać?
No, bo fajnie by było, dlatego że się tak naprawdę... No, jak się nie ma, to się lubi, to się kradnie, co popadnie, tak słyszałem.
No, dokładnie. Może zbliżyć?
Zbliżam się. Zajebiste w ogóle miejsce, jestem tutaj pierwszy raz i internet, dosłownie jakaś reklama, dosłownie na Google wpisałem gry PS4 i tyle.
A jak znalazłeś? Okej, bo pytam, bo ostatnio nagrywam sobie na YouTubie i tak masz jeszcze taką zgodę do podpisania.
A jestem tutaj nagrywany, dzień dobry, witam serdecznie. Czyli to jest trochę tak jak jest tam w telewizji coś tam, że Lombard życie pod zastaw.
Ty prowadzisz jakiś kanał? Bo tak masz gadane trochę. I tak się... Nie?
Nie, to po prostu niewyparzony ryj niestety. Kiedyś prowadziłem dużo szkoleń i uczyłem ludzi programować i stąd mi się tak naprawdę zrobiła gadana.
A.
Tak mi się wydaje. Bajkowo. Dziękuję ci serdecznie i dobrego dnia.
Dzięki wielkie. Paragonik masz w środku. Wzajemnie, trzymaj się.
Dzięki.